Witajcie moi drodzy, witam Was wszystkich bardzo serdecznie po raz kolejny u mnie tutaj na kanale. Dzisiaj sobota, wieczór i dzisiaj chcę poruszyć temat tych y, polskich sklepów. Y, to nie są tak naprawdę polskie sklepy, bo to są y, sklepy z polskimi produktami, bo prowadzą to obcokrajowcy. Ale jak to jest? Czy oni właśnie, ci obcokrajowcy, wykorzystują nas, między innymi Polaków, bo tam Polacy pracują, yy, lub Polki, yy, czy oni tak naprawdę nas wykorzystują? Dziś odpowiem Wam na to pytanie, także wjeżdża intro i widzimy się już za chwileczkę. I moi drodzy, pytanie jest takie, czy oni tak naprawdę nas, Polaków, wykorzystują? I z jednej strony idzie powiedzieć, że tak, ale z drugiej strony oni nie wykorzystują też jakby nas, tylko tą naszą taką, nie wiem, bezsilność, no i można też powiedzieć taką małą głupotę. Bo te wszystkie takie, no powiedzmy, polskie sklepy, yy, co prawda tak wykorzystują, bo płacą takie tam ochłapy, czy na przykład nie płacą żadnych składek, czy tam jakieś jeszcze inne rzeczy, które powinni powiedzmy za danego pracownika odprowadzać, to nie odprowadzają. To jest złe, tak, tutaj się zgodzę, ale pamiętajmy, że medal ma dwie strony. Jak się go odwróci, to już nie jest znowu tak wesoło, bo to my sami, Polacy, można powiedzieć, między innymi w większości jesteśmy sami sobie temu winni. No bo tak, jeżeli jest poszukiwany pracownik do tego sklepu, to no co, jeżeli Polacy by byli tacy fajni, jak to tylko właśnie ciągle narzekają i tak dalej, i tak dalej, że tu wykorzystywanie jest, że tu, że nie płacą, że to, że tamto, tylko właśnie jest ciągle, ciągłe te narzekanie, no to mm, nikt z Polaków by nie pracował właśnie w tym danym sklepie, a tam w większości pracują właśnie polscy ludzie. Są polskie ekspedientki, polscy ekspedienci, czy to tam czasami też i kierownik jakiś tego sklepu, to tak samo jest na przykład Polak czy Polka. I tutaj no powiem Wam, że no kwestia no, leży po, po dwóch stronach, tak jakby, nie? Ten, ten, takie te wykorzystywanie, bo gdyby, powtórzę jeszcze raz, my sami Polacy, gdybyśmy się sami na to nie godzili i te osoby by nie, nie chodziły tam do pracy, pracować do tego sklepu tam za tą ladę ileś tam godzin, no to te, te sklepy albo by upadły, albo by no, szukali innych jakichś tam yy, innej narodowości ludzi, którzy by tam na przykład podjęli tą pracę i nie byłoby teraz żadnego problemu, nie byłoby gadki. Ale prawda jest taka, że no, pełno ludzi tam pracuje. No i to jest tak. Ja to widzę w takiej perspektywie, że mm, pracy jest w Holandii bardzo dużo i czy to ktoś, ktoś chce pracować na przykład, czy to nie wiem, na kwiatkach, czy gdzieś na polu na zbieraniu, nie wiem, truskawek, pomidorów, gdzieś na szklarni na przykład, Czy na przykład na wózkach widłowych, czy gdzieś stać na taśmie. To większość ludzi naprawdę ma ciężką sytuację i to jest akurat te, praca w tym sklepie na przykład, to jest praca, która na przykład ratuje tej danej osobie naprawdę finansowo, powiedzmy, życie, ale też w większości to są ludzie, którym też się na przykład nie chce pracować, bo nikt nie chce stać po osiem czy tam i nawet czasami więcej godzin przy danej taśmie i stać w miejscu i robić jedno i to samo. Niektóre osoby, i znam też takie osoby, idą do takiego sklepu pracować tylko dlatego, że na przykład przychodzi towar, tylko przyjmą towar, później ileś tam godzin, dwie trzy godziny piją sobie kawkę, kolejne tam parę godzin obsłużą klientów, jak jest dużo, i później znowu sobie piją kawkę, więc no... Taka kwestia sporna, o tak to powiedzmy nazwijmy. Ja też nie chcę tutaj nikomu ubliżać czy coś. <laughs> Nie, nie, broń Boże. Ja tylko chcę wytłumaczyć właśnie te takie wszystkie komentarze, które są, bo to nie tylko ten sklep jest winny, znaczy sklep, ten szef tego danego sklepu, bo no, on przyjmuje do pracy, tak, i nie płaci tam tych wszystkich składek, ale osoby, które tam pracują, same się na to godzą. Tutaj mogę też nawiązać do jednego z komentarzy, które były tam pod jednym z moich filmów, żebym zrobił film o tych agencjach na przykład pracy, że oni tam oszukują, bo nie płacą na przykład tych składek emerytalnych. Jakiś gość tam pracował dwadzieścia lat i teraz y, nie ma tam tej emerytury, nie ma jak żyć i tak dalej, i tak dalej. Ja się wypowiedziałem na ten temat i powiedziałem, że to nie tylko właśnie jest te Eisenbiuro winne, ta agencja pracy, ale sam ten pracownik, który pracował przez dwadzieścia lat w tej firmie i widząc właśnie y, swój pasek z wypłaty, czyli ten salaris, y, czy to co tydzień, czy to co miesiąc, widział dokładnie, bo jest tam wyszczególnione, y, jakie są składki odtrącane mu na przykład na te, te składki właśnie emerytalne. Jeżeli on to widział, nic z tym przez te dwadzieścia lat nie robił, no to teraz musi mieć pretensje sam do siebie, a nie po dwudziestu latach do pretensje do danego biura, do danej agencji pracy, że oni mu tyle odtrącali, a, a mogli odtrącać więcej. No bo on w tym momencie pewnie przez dwadzieścia lat się cieszył, bo miał wysokie wypłaty, o tym właśnie mówiłem w jednym z filmów, że agencje pracy czasami płacą, wydają wysokie stawki za godzinę, ale trzeba ich troszeczkę zagiąć i podczas rozmowy kwalifikacyjnej zapytać się właśnie ich, jak, jak, jaka ilość, ile za godzinę, jak tam pracują, to ile z tej kwoty jest odtrącane właśnie na składki emerytalne. I tak, moi drodzy, mam nadzieję, że taki odcinek Wam się spodobał. W dalszym ciągu zachęcam wszystkich nowych ludzi tutaj na kanale. Nad moim palcem jest taki napis subskrybuj, tam na dole jest taki przycisk, kliknijcie go. Pojawi się też dzwoneczek. Jak klikniecie ten dzwoneczek, to będziecie otrzymywać powiadomienia i wszystkie będziecie na bieżąco ze wszystkimi moimi filmami. No i zachęcam Was też do obejrzenia innych filmów u mnie na kanale. Do zobaczenia, do następnego razu. Cześć! Hej, drogi widzu, super, że dotarłeś tutaj ze mną do końca. Jeżeli jeszcze tego nie zrobiłeś, kliknij tam na dole przycisk subskrypcji. Będzie mi bardzo miło. Daj łapkę, napisz komentarz. Do zobaczenia w następnych moich filmach. Tutaj po bokach też się pokazują miniaturki. Do zobaczenia, hej!